Eee, co mi to tarabani do tych drzwi non stop? Co tu się dzieje, widzowie? Non stop mnie ktoś budzi, no nie dadzą mi się wyspać. Eee, ej, ale chwila, chwila. O nie. Zaspałem do szkoły! Już idę, już idę! Czekajcie, koledzy, koledzy, koledzy! Już biegnę, już biegnę do was! Słuchajcie, ja wam pokażę, kto stoi za tymi drzwiami, ale wy na początek musicie zostawić łapeckę do, do góry normalnie. Widzowie, ja do was mówię, klikajcie wszyscy łapecki, a ja wam pokażę, kto na mnie czeka za drzwiami, także trzy, dwa, jeden, klikajcie łapecki, otwieram te drzwi, pach! Spójrzcie, to są moi przyjaciele i koledzy. Siema, siema, witam was bardzo serdecznie. Oni przyjechali normalnie swoimi motolami, jo, ej, będziemy jechać pierwszy dzień w szkole i to na dodatek spóźnieni. Dawaj, jedziemy do szkoły. Tak, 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 tylko poczekaj, poczekaj, jeszcze muszę się spakować, bo mam pusty ekwipunek. Villager normalnie z nami. Patrzcie, jak on siedział, ma duży level. W sumie ja mam taki sam. Poczekajcie na mnie, chłopacy, poczekajcie, ja muszę pozabierać zesyty i wszystko do szkoły, co jest potrzebne. Mam to przygotowane normalnie, dobrze, że wczoraj to przygotowałem, a nie dzisiaj bym się męczył. Nie wiem, czy telefon mi się przyda w szkole, ale chyba tak. Arbuz, tutaj jabł- jabłko, woda. Czekajcie, kanapek nie mam. Dobra, to najwyżej coś innego zjem. E, łuki, strzały, nie wiem, czy mi się to przyda w szkole, ale weźmiemy. Na pierwsze idzie, idą książki, tutaj notes, plecak, czekajcie, co mi się przyda. Kompas, jak dojechać do szkoły e, i śniadanie. Śniadanie i woda, dobra, to sobie tak zrobimy, resztę zostawiamy w ekwipunku. Już idę, chłopaki, zamykam drzwi tutaj na klucz. E, wchodzimy tutaj, otwieramy galas, już wyjeżdżam, czekajcie na mnie, cyk, cyk, no, no wsiadaj, wsiadaj na ten level. O, dobra, siedzę, jedziemy do tyłu, do tyłu, do tyłu, dobra, jeszcze trochę do tyłu i teraz, teraz będziemy jechali, tylko galas muszę tutaj zamknąć, żeby mi się nikt nie włamał. No i chłopaki, ścigamy się, kto będzie syp, syp, przy szkole, ale wyścig też zrobimy z widzami. Słuchajcie, widzowie, będziemy się z wami ścigać na subskrybera. Kto będzie sypsy? Wy naciskający subskrypcję, czy my normalnie do, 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 dojeżdżający levelem do tamtej szkoły, tam jest szkoła, także będziemy się ścigać na trzy, dwa, jeden. Klikajcie subiki, a my lusamy wszyscy w trzech. Patrzcie, jak jedziemy levelami. E, SmileSlow jedzie na skróty, ale on się pomocy, bo tam jest Zeka. A my sobie przejedziemy. Hop, hop, dobra, teraz zjeżdżamy, o nie, Villager mnie wyprzedza, tak jest, będę pierwszy, będę pierwszy. O nie, SmileSlow już się przedostał, nie, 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 ja pierwszy jest! Nie, dobra, e, no to był Lemis. Był Lemis ze Smileslovem, Villager był ostatni. E, no i to e, chyba ze widzowie byli pierwsi, nie wiem, nie widziałem. Ale jesteśmy przy szkole, fakt faktem trochę spóźnieni, ale miejmy nadzieję, że y, nauczycielka będzie wyrozumiała i nam nic nie zrobi za to spóźnienie, także wchodzimy. Musimy już wchodzić. Tak, tak, Villager, wchodzimy, ale czekaj, czekaj, czekaj. Ej, słuchaj, jakby, jakby tu nauczyciel czy nauczycielka się przysapały do nas, że my spóźnieni, to wszystko przez ciebie, dobra? Powiemy, że się spóźniłeś do szkoły, Villager. Albo ty, SmileSlow. Nie, na Villagera. Villa... <laughs> Okej, o, o, super, super, taki kolegu ja potrzebuję. Dobra, no to otwieramy te wielkie metalowe drzwi, wszyscy lazem musimy pociągnąć, bo sam nie dam rady. Trzy, dwa, jeden, O, o, dobra, posło, udało się. Okej, no to wchodzimy. Dzień do... A tu są szkoły, dobra, jesteśmy w szkole i w klasie. Tutaj? Ha, ha, halo? O, to, to jest pan nauczyciel.
No, w końcu.
E, dzień dobry, przepraszamy za spóźnienie.
No nie wiem, czy dla was taki dobry.
E, to wszystko wina Wilacela, tego gościa tu. O, o właśnie ten co...
A dlaczego niby?
Ten, co głowę spuścił, bo on się spóźnił, my na niego czekaliśmy, bo my nie możemy sami jeździć do szkoły, bo my na rowerach przyjechaliśmy i to właśnie tak wygląda.
Och, dobra, siadać na miejsce już.
Ale pan nauczyciel jest wielki, dobra, no to siadamy, tu jest już jakiś notes, czekajcie, ja sobie siądę o tam w taki sposób.
Zaczynamy lekcję.
E, SmileSlow, weź ten miecyk, weź ten miecyk, co on tu robi? Wywal go, bo pan nauczyciel się będzie coś mówił. E, plecak już wyciągam, kładę tutaj.
Dobra, zaczynamy lekcję matematyki.
E, tak, panie nauczycielu, i co to w ogóle za lekcja jest?
Matematyka.
Dobra, matematyka.
Twoja, twoja ulubiona lekcja, ale twój największy koszmar.
E, Mój największy koszmar? No ja nie wiem, bo ja pierwszy dzień w szkole, wie pani. E, wie, wie pan, przepraszam, przepraszam, że tak...
I zaraz dam pani.
Dobra, przepraszam, przepraszam. Ja sobie tylko jabłko zjem, jabłko se zjem, bo ja głodny jestem.
No, jak, ta, jak taki mądry jesteś, to zapraszam do tablicy.
E, do tablicy.
Do tablicy już.
Ja?
Tak, ty.
No, a dlaczego ja? Nas jest trzech. Pani wybierze na przykład tego.
A bo taki żartowniś, mówisz do mnie pani, no to zapraszam do tablicy, teraz się pośmiejemy.
Ale ja przez przypadek to powiedziałem, proszę pana, no, no dobra, no idę do tablicy, no to...
Teraz się pośmiejemy dopiero.
Okej, no to, no to słucham.
Teraz proszę mi rozwiązać zadanie.
Ja jestem dobry w liczeniu. Ja umiem liczyć do dziesięciu. E, słucham?
No dobrze, uwaga.
Tak?
dwa razy cztery plus sześć minus czternaście dodać dwadzieścia dziewięć razy dwa.
Ale... E, chwila, chwila! Proszę pana!
Nie będę powtarzał.
Ale my jesteśmy w pierwszej klasie, to chyba jakaś pomyłka zasła. Tu są takie liczby kolosalne, tu się ja do dziesięciu nie umiem liczyć dobrze. Co my teraz zrobimy?
Jedynka, siadaj.
Jedynka? Ale jak to jedynka?
Jak nie umiesz, to jedynka.
Przecież na to pytanie by nikt nie odpowiedział. No proszę pana, bądźmy, bądźmy rozsądni. Ogólnie pan ma mięśnie duże. Dobra, ja się do pana tutaj nie, nie sapię. Ja idę tutaj do ławki, okej. No takie pytanie mi ten pan zadał, że widzowie, ja nie wiem, kto, ktoś z was by na to odpowiedział.
Dobra, następny.
Przecież to takie pytanie było, że... No ja nie wiem, jak na to odpowiedzieć.
Teraz ty, gagatku, chodź.
O. Wilazel teraz? <laughs> Wilazel, dawaj, ty jesteś mądry, dawaj, ty nie umiesz do dziesięciu liczyć, ten jak mu zada pytanie. Dobra, czekamy.
Dla ciebie zadanie trzy plus dwa.
Trzy plus... Ej, proszę pana! Ale... No pięć...
Dobrze, siadaj, masz plusa.
Ej! Plusa dostał! Ej, no niemożliwe, no, ale...
To ja to sobie zanotuję.
Panie, proszę pana, proszę pana! E, to...
Czego krzyczysz?
A to było nie fair, to było nie fair, to przecież ja miałem takie pytanie, że... że to...
Tak? Chcesz jeszcze raz?
Dorosły by nie odpowiedział, no.
Chcesz jeszcze raz?
Nie, nie, dobra, ja już cicho jestem.
No właśnie, tak myślałem.
Cicho jestem, ja tu książki wyciągam, będę się uczył, zakuwał będę.
Dobrze, dobrze. No to teraz tak. Praca domowa to będzie...
To pan na tablicy, e, pan na tablicy tam e, zada napisę, dobra? E, ja, ja sobie tu zanotuję.
No tam normalnie pan napisał na tablicy, no.
Ja nie będę nic pisał. Ja nie będę nic pisał.
A ja...
Macie wszystko, ja będę dyktował, macie wszystko sami pisać.
Okej, okej. A, a widzi pan tam za oknem, tam za oknem coś jest, pan się patrzy. Patrz, papa jak dostanie. A mas!
To jest.
A mas! Ale go nawalam. Czekajcie, chyba nie dostał.
Ej, co ty robisz?
I a mas! Y słucham?
Ej!
Co? Ja nic nie robię.
Co ty robisz, gagatku?
Ja... ja się uczę.
Ty myślisz, że jesteś śmieszny, myślisz, że jesteś fajny? Tak w kolegę uderzać?
Ja nie, ja nie... Ja nie, ja nie jestem fajny, proszę pana. No ja nic nie zrobiłem, jestem grzeczny chłopak.
No tak, grzeczny, jasne, każdy tak mówi.
E, dobra, no to, to zadanie domowe ja sobie już notuję.
Takich to ja już przerabiałem.
Już sobie notuję, dobrze?
No. No to notuj. A nie tutaj jakieś takie wybryki robisz, co?
No. Okej, okej, notuję, przepraszam, ja nie chciałem. No co za wredny ten nauczyciel, słuchajcie, no nic nie można robić, nawet się pośmiać.
No. Dobra, do domu zadanie z podręcznika numer dwadzieścia i dwadzieścia trzy.
Okej, dwadzieścia i dwadzieścia trzy.
Ze strony dwieście dwadzieścia dziewięć.
Jest zapisane, proszę pana, zapisane jest wszystko ładnie. A mogę się napić wody, mi się pić chce strasznie, muszę się napić, o.
Dobrze. Nie można pić na lekcji!
Nie można?
Nie można! Oddawaj to.
Ale mi się pić chciało. Dobra, proszę, już wypiłem.
Oddawaj to, powiedziałem.
Eee...
Co jeszcze tam masz? Do jedzenia, do picia, dawaj wszystko.
Nie, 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 ja, ja, ja już nic nie mam, ja już nic nie mam, do, ani do jedzenia, ani do picia.
A jak zobaczę, że masz, to oddajesz mi cały plecak.
E, dobra, to postaram się tak, żeby pan nie zobaczył.
Aha, czyli masz.
Nie, żartuję, żartuję. No nic nie mam, nic nie mam. Villager ma, ten gościu tam w plecaku, pani zoba- pan, y, pan zobaczy tam y, do plecaka jego.
Nie masz? Nie masz? No dobra, to nie.
Villager kiwa, że nie. A, ten też ma na pewno, oni wzięli jedzenie na pewno.
A ty masz coś?
Ty, halo, pobudka. On za...
Pisz?
Panie, panie, on zasnął, on zasnął, pan go obudził dopiero, on tylko oczy miał otwarte.
Na moich lekcjach się nie śpi!
No, jedynka mu albo uwaga. Co to ma być?
Noż ty.
No, jedyneczkę mu tam dopisać, proszę.
Dobrze.
Haha. No.
Dostajesz minusa.
A, dostał minusa, ale czemu ja jedynka, on minusa? A ja już jestem zmęczony tymi lekcjami, wszystko.
Dobra, przerwa!
Przerwa? Dobrze słyszałem?
Tak, już. Poszli mi z klasy.
Super, super, dobra, to zabieramy plecaki, zabieramy książki, bo pewnie będziemy mieli drugą lekcję w innej klasie, także trzeba wszystko zabrać. No to był nie mój, ale zabiorę. No i idziemy na przerwę.
Już.
To co, chłopaki, e, idziemy, ja, ja idę do toalety, ty też idziesz? Czy nie? Gdzie jest Villager w ogóle? A tu jest Villager. O, poszedł, nauczyciel wyszedł ze szkoły, ty dawajcie, zrobimy coś fajnego. Chodźcie do łazienki, coś wymyślimy. Dawajcie za mną tutaj tędy. O, jeszcze mi się zaciął Minecraft.
E, siku chcę. A, no dobra, dobra, to tu jest łazienka, jak dobrze widzę. Czekajcie, tam jest damska, tu jest męska. To wchodzimy, wszędzie są klaty. Ja nie wiem, co oni się boją, że my uciekniemy, czy coś. Ej, no weź, na ten kibel siada, psy nas, no fuj. Nie sikaj teraz. E, nie patrz, no dobra, ja już nie patrzę. SmileSlow, zrobimy coś efektywnego? Nie wiem, lustro zbijemy albo coś takiego, co? Masz jakiś pomysł dobry? Dawaj, wybijemy szybę albo coś, będzie fajnie, będzie śmiesznie i zwalimy na kogoś, zobaczymy na kogo będzie, co? Robimy to? Mam T N T z domu. T N T wywalamy w łazience, ale to będzie grube, ej. Naprawdę chcesz to zrobić? Oszalałeś? Villager w soku, o! A, a, on to podpalił! On to naprawdę podpalił! Patrzcie! Wybuchło. Ej, oszalałeś, wariacie, co ty zrobiłeś?
Co tam się dzieje?
Yy, a, szybko do góry, do góry, do góry, to nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja. E, dobra, ja sobie tutaj będę stał.
Wracać tu!
Yy, ej, villager też tu ucieka, <laughs> patrzcie, pobiegł tam.
Widziałem was!
<laughs> yy,
No i co teraz?
ale... E, dzień dobry, o, o co chodzi, bo ja tu spozywam akurat... E, a, albuza, albuza jadłem, e, o właśnie. No.
A mówiłeś, że nie masz nic do jedzenia.
E, no bo arbuz to jest taka przekąska, tak?
Widzisz? Ciągle kłamiesz, ciągle kłamiesz, chłopcze.
Ale proszę pana...
Gdzie twoi koledzy?
Ale o co chodzi? E, moj...
Ej, wracaj tu! Ty, w pomarańczowej, chodź tu.
Pomarańczowej?
Chodź tu!
A gdzie on jest? On, po... on poszedł tamtą stronę, proszę pana, tam on poszedł, tutaj.
Chodź tu, powiedziałem. Wszyscy na dół, pod łazienkę, już!
Tu są, tu jest villager, widzę go.
Już, za mną.
E, dobra, a w tym pomarańczowej pobiegł na dół, <laughs> czyli SmileSlow. Proszę pana, a co to był za boom? Ja słyszałem takie u góry, stałem i tam było takie boom, wywaliło coś.
Proszę mi wytłumaczyć, co tu się stało.
A właśnie, co tu się stało? Dziu, dziulę ktoś zrobił tu. Ja nie wiem, kto to zrobił, ale mogę pomóc naprawić.
Chłopcze. Chłopcze. Czy ty myślisz, że ja jestem głupi?
Tak? Co to za dziura? To ten czerwony. Ej!
Czy wy wszyscy myślicie?
Jaki czerwony? Ej, ej, halo, halo, to, to nie ja zrobiłem.
O.
On kłamie, proszę pana, on kłamie, to, to on wywalił, to on wywalił to T N T.
A ty widziałeś, kto to zrobił?
Villager? Ej, ej, no co, uwzięli się na mnie, ja byłem u góry. Nie, to ja byłem u góry, proszę pana, naprawdę, ja nic nie zrobiłem.
Aha!
Wszyscy to widzieli, nawet widzowie.
Tak, tak, na pewno.
Słucham?
Pójdziemy sobie porozmawiać. Będziesz twoją pracą jest odbudowanie całej tej łazienki po szkole. I będziesz do końca roku szkolnego czyścił kible, rozumiesz?
Odbudowanie, ale to... Ale to nie ja, proszę pana, to on, wszyscy to widzieli, to on w tym pomarańcowym.
No jakoś wszyscy mówią, że to ty.
Ale oni kłamią, oni mówią nieprawdę, naprawdę pan, panu mówię.
Nie będziesz ze mną dyskutował. Myjesz do końca roku szkolnego kible.
Ale dlaczego ja?
Codziennie. Szorujesz.
Ale jesteście, dobra, ja się na was odwdzięcę. O, to wredne małe. Dobrze, proszę pana, to co, na lekcję idziemy?
Dobra, zapraszam na lekcję, teraz mamy na górze.
Na górę, oj, oj, ale ja teraz, słuchajcie, zrobię im coś, zrobię im coś, wplątam ich coś w Poważniejszego. Normalnie Villager i Smileslow się na mnie uwzięli. Przecież to oni odpalili, to, to był ich pomysł z tym T N T. Także... Ale będą mieli przechlapane. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy coś takiego. O, będziemy rzucać tym na przykład i powiemy, że to oni. Tu są jakieś kwiaty. E, proszę pana, co my będziemy tu robili?
Dobra, tutaj mamy połowę lekcji i w klasie naprzeciwko będziemy mieli połowę.
Okej, dobrze, co, co my tu mamy?
Tutaj musicie mi powiedzieć, jakie to są kwiaty. To jest teraz kartkówka.
Kwiaty, jakie to są? No to to są stoklotki, to są stoklotki, ja widzę tutaj ten, ten to stoklotka.
No dobra, a ten różowy?
A ten luzowy to jest luza, tak?
Róża?
E, tak.
Jedynka.
Ej, ale czemu takie trudne pytanie? Skąd ja mam w ogóle wiedzieć, co to za kwiat?
Mak? Jedynka. Tulipan.
Aha, też dostał jedynkę.
Brawo. Brawo, masz piątkę.
Co? Villager dostał piątkę? On zgadywał.
No ale dobrze chociaż zgadł, nie tak jak ty.
Dobra, dobra, proszę pana, to pan tam pokazuje dalej, no. Eee, a ja sobie tutaj zaraz im będą mieli przechlapane.
Nieuki takie. Idziemy dalej.
Amas! Amas!
Do następnej klasy.
Amas! Dostanie, dostanie sama. Amas! Eee, amas! Amas! Proszę pana! Proszę pana, proszę pana!
Ej!
On miał, on miał, on miał łuk i wyrzucił ten w pomarańczowym. Tutaj jest.
Tak? A czemu łuk leży obok ciebie, a nie obok niego?
No nie, bo on się przemieścił tutaj naprawdę. Proszę pana, to naprawdę jego łuk. To jak pan wychodził, to on stał po tym slonie i on biegał szybko w tę stronę.
Czy ty znasz regulamin szkoły?
No, no właśnie, z regulamin to nieprawda. Tak, prawda.
Znasz?
E, to Smileslow to jego. <laughs> Haha, Villager teraz go wkopuje, bardzo dobrze.
No i teraz masz przechlapane.
No, widzi pan?
Wzywam twoich rodziców na rozmowę.
Wszyscy się zgadzamy. Ja z Villagerem mówię, że to Smileslow, bo tu Smileslow nas jeszcze strzelał, strzelał nas ze strzał. O taki strzał, proszę pana.
Numer do rodziców poproszę.
Te,
Zapraszam ich na rozmowę z dyrektorem.
te strzały, co panu wyrzuciłem, to właśnie on miał i on mi podrzucił, on chciał mnie wlobić. I pan, pan teraz wzywa jego rodziców?
No wiem, wiem, no.
Ole będzie miał przechlapane. <laughs> Haha, masz teraz, a masz za swoje.
Biorę twoich rodziców na rozmowę.
E, I tak rodzice zrobią z panem porządku.
Tak, rodzice na pewno zrobią porządek. Raczej ja z nimi.
Ej, z panem porządku. Jo, jak on napisał do nauczyciela.
Takie teksty, to wiesz co, do kolegów sobie możesz mówić, ale nie do mnie.
E, pa, pa, pan go zostawi, pan go nie nawala, pan ma mięśnie duże. Dobra, proszę pana.
No właśnie, to niech sobie uważa, co do mnie mówi, tak?
Ej, Villager, co do niego pisze? Ej, niech pan go nie bije. <gasps> Jo, ej.
A ty co, myślisz, że jesteś taki fajny?
Tu grubo jest, patrzcie, co się dzieje.
Bo sobie kolegę obronisz?
Nauczyciel umięśniony do no, uczniów nawala.
Dobra, ja ich zostawię.
Lepiej sobie uważajcie.
Ja idę do klasy normalnie. Ty, jakaś klasa miodowa, ale fajnie tu jest. Powiem wam, że można miodu wypić, a popływać w tym? Ciup! O, powiadomienie mi przysło! Ktoś zasubskrybował mój kanał. Dziękuję, widzowie, jesteście super, jesteście najlepsi, naprawdę. Najlepsi jesteście. Dobra, już wychodzę.
Matko jedyna, czemu ty tam weszłeś?
E, pse, pla, sam ja nie chciałem, ja już wychodzę, ja już wychodzę, szybko, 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 e, bo ja nie wiedziałem, co mamy tutaj jeść, czy pływać w tym.
Nie, tutaj macie to wąchać i powiedzieć, co to jest.
Wąchać? No.
Jaki to rodzaj miodu.
A ja od razu poczułem, że to miodek, miodek to jest.
Ale jaki rodzaj?
Rodzaj to jest tulipanowy. To miód lipowy.
Tulipanowy?
A nie?
Miód lipowy, no masz szczęście, chociaż w tym jesteś dobry.
On, on naprawdę, on zgadywał. On nie wie, on nie jest taki dobry, proszę pana.
No. Gdzie jest jeszcze jeden? Gdzie on uciekł z lekcji?
E, nie wiem, e, pa, pan go zawoła, on ma ksywę Gzyb. E, halo Gzybie, gdzie jesteś?
Gdzie on jest?
Halo? Widzi go pan? On uciekł z lekcji.
O, a ty gdzie byłeś niby?
O, wagaly, wagaly sobie zrobił.
Myślisz, że tak sobie możesz... W kibelku?
On kłamie, on kłamie, on był na wagalach, na wagalach był.
Kibelek już dawno był wysadzony.
Kłamie.
No nie.
No.
Masz jedynkę.
W kibelku. Ej, zniknął! Zniknął! On, on jakąś czapkę niewidkę założył. Proszę pana, jedynka dla niego. Znowu się pojawił!
Co ty robisz, chłopcze?
I co? I co? On, on jakąś czapkę niewidkę zakłada.
Masz już dwie jedynki.
No i uwagę, to Sebek. A co ja? A co ja mam z tym wspólnego? Ja nic nie mam z tym wspólnego. Przecież ja tu jestem.
Idziemy dalej na lekcję.
No właśnie. E, to gdzie teraz? Na dół?
Tak.
Dobra, a co to za lekcja będzie? Jest wyjście, może ja też bym poszedł na wagale.
Teraz W F.
Mi się nie chce w tej szkole tam siedzieć. E, a, na dworze mamy zajęcia. O, ale super. Co będziemy tu robić?
Teraz W F. Teraz robimy skok.
Skok w dal? Uuu, do dobra.
Tak, skok w dal.
Okej, no to, to stąd zaczynamy, przy białej linii skacemy, tak?
Tak, dokładnie.
W tym jestem dobry.
I kto najdalej, kto najdalej skoczy, ma piątkę, a dwie inne osoby mają jedynkę.
E, Okej, dobra, to się postaram. Dawaj, Wiladzel, ty pierwszy lecisz. Nie, ty pierwszy.
I uważajcie, żeby nie spalić tego skoku, bo ja widzę, skąd skaczecie.
Ja ostatni, ty pierwszy, Wiladzel, biegniesz i teraz smileslow. Czekajcie, i biegnie, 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 biegnie Wiladzel i hop. Ej, ej, on oszukał!
O!
Halo! Proszę pana, to jest niemożliwe, żeby on przeskoczył stąd dotąd. Przecież on oszukał.
Idź ty teraz skacz, już.
Nie, dobra, to teraz smileslow, ja chcę zobaczyć. Smileslow, dawaj! Skaczesz, ja tu będę patrzył, czy oni nie oszukują i wtedy ja. Hop, smileslow skacze i... Jak on skoczył, ale Wiladzel jest dobry. A ja umiem skakać. Dobra, to teraz moja kolej, teraz moja kolej.
No.
Okej, no to ja skaczę i zobaczymy, dokąd ja doskoczę.
Dawaj, dawaj.
trzy, dwa, jeden, biegniemy, biegniemy szybko, rozpędzamy się i skaczemy, hopsa! Y
No nie, dobra, jedynka.
Eee, ale proszę pana, a mogę jeszcze raz? Mogę jeszcze raz?
O, dobra, każdy z was ma jeszcze po jednym tym. Ale to będą nowe oceny.
Okej. Okej, no to da dawaj, Villager, ja chcę zobaczyć, gdzie ty doskoczysz i gdzie SmileSlow doskoczy. Dawaj, biegajcie szybko. trzy, dwa, jeden.
Start.
Biegną, biegną, biegną. Ten Villager jest naprawdę dobry w skokach. Patrzcie jak on, patrzcie jak on skoczył. Gdzie on jest? Ja go nie widzę.
Wow!
Ja prawie przeskoczył to i SmileSlow tu doskoczył. Ale jak to jest możliwe?
To nowy rekord szkoły.
To jest moz...
Gratulacje.
niemożliwe normalnie. Dobra, to teraz ja. trzy, dwa, jeden i hopsa! Ja nie jestem niedobry w tym skakaniu.
Dobra.
Ja nie umiem.
Dostajesz dwie jedynki za to.
Dobrze, proszę pana.
Ten skok był tragiczny.
Ja nie umiem skakać. No, Villager i SmileSlow jakoś doskakują dużo dalej niż ja, a ja, ja na początku skaczę. Dobra, ja nie umiem. Okej, no to panie, ja już nie chcę.
Dobra, teraz idziemy na lekcję pływania.
Lekcja pływania. Eee, dobra, ale ja pływać nie umiem. Ale spróbuję. Trzy, dwa, jeden, hopsa! Eee, proszę pana! Ktoś mnie wyciągnie! Ktoś mnie wyciągnie, ja pływać nie umiem!
A wy co? Do wody!
Halo, pomocy! Powietrze mi się kończy! Pomóż mi ktoś! O, SmileSlow mi pomaga. E, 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 wyjść, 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 wyjść!
Ja mu nie będę pomagał, on ma umieć pływać, to jest lekcja pływania, a nie lekcja pomocy.
O. Eee, no, no w sumie tak, ale proszę pana, ja pływać nie umiem, więc ja jedyn...
Musisz machać rękami i nogami, jeszcze raz, wskakuj.
Jedynkę mi pan wpisze, wie, wie pan co, ja już mam dość tej szkoły na dzisiaj. Dobra, jadę do domu, mnie to tam nie interesuje. Słuchajcie widzowie, no e, ogólnie to szkoła chyba nie jest dla mnie. Ja, ja już nie będę chodził do szkoły, to, to nie dla mnie, W F i to wszystko. Ja jestem najsłabszy, ja nic nie umiem robić, no chyba se na rowerze jeździć, ale też za dobry nie jestem, przegrałem. Normalnie jak się ścigaliśmy, byłem drugi, a was osłuchałem, powiedziałem, że pierwszy. Jadę do domu, ja już nie będę w tej szkole siedział i będę sobie odpoczywał. W domku tutaj, o, w pokoju będę siedział i tam będę sobie glał w gry. To mi najlepiej wychodzi. O, ja już nie będę się uczył. Ja wychodzę z tego lowela i idę do domku. Także widzowie, widzimy się jutro. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie. Nie zapomnijcie wbić na Instagrama, na drugi kanał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Także trzymajcie się, do jutra. Na razie, cześć!